To strzelać w ciebie będę.
Dokładnie, no. No wiesz, ja mogę gościu w trzy sekundy uciekać.
Dobra, wiesz co, we, weź nie używaj tych czerwonych, już mi
Elo.
Shadow Fredol.
pokazałeś potęgę.
Jeden złoty. Lubię placki, a ty lubisz hajs, więc weź hajs, a ja zjem placki.
Co? Shadow Fredol, jeden złoty, lubię placki, a ty lubisz hajs, więc y, weź hajs, a ja zjem placki. Dzięki Shadow Fredol, mój donajcik pie pierwszy. Nice! Dobra, dziękuję Shadow Fredol.
Mam biegnąć do żaby?
Co mówiłeś?
Mam biegnąć do żabki? Po trzysta zyły?
Nie, dzięki. Uhuhu! Zarobiłem pół złotówki, bo y, Shadow Fredol mi wpłacił jedną złotówkę, a ta strona jest taka chamska, że zabiera, zabiera se ćwiartkę tego, czego zarobiłeś. Więc zarobiłem siedemdziesiąt osiem groszy. Ale nice. Dobra. I ale to było piękne. Ja lubię placki, a ty lubisz hajs, więc weź ten hajs.
Gościu, mogę tylko z czerwonych silników korzystać.